Co sprawia, że Mercedes od 1989 roku aż do 2001 produkował ten egzemplarz? Dlaczego dzisiaj ten model jest najchętniej wybieranym autem wśród kolekcjonerów i czy to jest najlepszy Mercedes wyprodukowany w historii marki? Dowiecie się z tego filmu. Przed nami znajduje się samochód, który jest z Japonii. Jest to auto z totalnie, ale to totalnie niespotykanym przebiegiem całych, uwaga, 47 tysięcy kilometrów i pochodzi z końcówki produkcji, czyli z 98 roku. Sam SL jest chyba kamieniem milowym motoryzacji, tak by można było powiedzieć, co przejawia się niemal na każdym elemencie tego auta, zarówno na nadwoziu, jak i we wnętrzu, ale o tym będziemy opowiadać w dalszej części filmu. Natomiast zaczniemy od tego, co widzimy z zewnątrz. Samochód ten, co powiedzieliśmy na wstępie, był produkowany od 1989 roku aż do 2001, czyli stosunkowo niekrótko, zważywszy na to, że to jest auto do wożenia dwóch ludzi w środku. Uwaga, wychodziły egzemplarze, które miały z tyłu takie ławeczki, ale one były bardziej dla jaj niż dla jakiegoś pożytku. Auto na przestrzeni czasu produkcji przeszło tak naprawdę jeden taki większy lifting, który się przejawiał, głównie możecie go rozpoznać patrząc na nadwozie po tym na przykład, że oczywiście nie ma soczewek, nasz egzemplarz z końcówki produkcji jest, więc ma już, uwaga, lampy ksenonowe. Natomiast kierunkowskazy to jest taki pierwszy element, po którym można próbować rozpoznać, czy to jest auto przed liftingiem, po liftingu, dlatego że przed lifty miały kierunkowskazy koloru żółtego. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. To jest ciekawa sprawa. W 2000 roku został wprowadzony obowiązek tego, żeby lampy, które są ksenonowe po 2000 roku, musiały mieć samopoziomowanie i musiały mieć spryski. Więc tutaj mamy taką ciekawą hybrydę tych lamp i warto się nad tym pochylić, no bo to jest ksenon, który ma polerowane szkło w tym miejscu, bo tam jest soczewka, ale nie ma ani sprysków, oczywiście poziomowania też nie ma, natomiast ma te zajebiste wycieraczki, które też działają. No to też taki element lat 90. Bardzo ładnie to wygląda, tak bym powiedział, kulturalnie i dostojnie, nie? Nasz egzemplarz jest akurat z hardtopem, ale wychodzą jeszcze soft topy. Bardzo często idą w parze, czyli jest do jednego auta i soft top, i hardtop. No i ten soft top jest oczywiście dachem brezentowym, co kto lubi. Ja akurat, szczerze mówiąc, doceniam sztywne dachy, bo jest po prostu w środku cicho, przyjemnie i można ten samochód stosować zarówno do jazdy na co dzień, jak i do podróżowania z wiatrem we włosach. Jest jeszcze jedna rzecz, po której można rozpoznać wersję poliftingową, mianowicie są to te elementy na listwie i ten kierunkowskaz. No one też są żółte i ten kierunkowskaz wygląda nieco inaczej oraz te wloty są mniej opływowe. Więc to są takie elementy na nadwoziu, po których możecie rozpoznać wersję przed liftem i po lifcie. Ta ostatnia i ta pierwsza Podobno nie cieszy się aż tak dużym powodzeniem jak ta ze środka produkcji 96-97, chociaż ja osobiście nie mam tutaj żadnego zdania i SL-a kocham każdego. I jeszcze jest jeden element, to są lusterka. Te są już opływowe, natomiast w wersji przed liftem są takie bardziej, nazwijmy to, kwadratowe. Przechodząc dalej do tyłu, lampy tylne po liftingu, po tym ostatnim, one się zmieniały niby dwa razy, natomiast ten ostatni lifting 9899 różni się głównie tym, że ma tutaj wstawkę światła cofania. Ona jest po prostu biała, przezroczysta, zwał jak zwał. Natomiast lampa tylna oczywiście absolutnie mercedesowska, klasyczna, z twardym, solidnym niemieckim żebrowaniem. Tak by to można było powiedzieć. Antenka elektryczna, która się bardzo ładnie chowa i otwiera. Oczywiście jak nie jest zepsuta, ale z reguły te anteny w miarę działają w tych autach, zwłaszcza jeżeli auto jest w takim stanie i z takim przebiegiem jak to. No to jest taki element lat 90. Wysuwane anteny to jest coś, co charakteryzuje auta zdecydowanie z tamtych czasów. No i felgi. Przypatrzcie się na jedną rzecz. Chodź na chwilę z kamerą. Przypatrzcie się na jedną rzecz. Jak się zmieniają trendy względem rozmiaru felg. Dzisiaj w takim SL-u pewnie jakie by koło zastosowali? Z 20? No 19 to na bank, a 20 być może. Jeszcze jak to by była 6 AMG, to pewnie z 21 by się tam zmieściło. To mamy 500, czyli 5-litrowy silnik z V8. W zasadzie no, w topowej wersji. I mamy oponę całą 16-calową. Ja bym ją zmienił ogólnie, te felgi do tego auta, bo też warto wspomnieć, że nadwozie SL-a jest stosunkowo nadmuchane i szerokie. To widać na zdjęciach i te błotniki tylne i przednie no, najpiękniej na tym aucie dla mnie wyglądają monobloki. Natomiast to taka ciekawostka, jak auta na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci rozrosły się, bo tak by to chyba można było powiedzieć, i rozrosły się też rozmiary tych felg, ale dzięki temu jest dosyć, tak bym powiedział, komfortowo. Komfort to jest synonim do tego pojazdu. Rozmawialiśmy, zanim zaczęliśmy ten film kręcić, to rozmawialiśmy o tym, co w tym aucie jest takiego ujmującego? Zresztą od tego się zaczął cały film. Co sprawia, że to auto było tak długo produkowane? Co sprawia, że ludzie go tak chętnie dzisiaj kupują i chcą go mieć w swoim garażu? Chyba można to sprowadzić do tego, że w zasadzie nie dość, że ono nie odstaje od samochodów, które są współczesne, nawet myślę, że spokojnie można by ująć stwierdzenie, że zawstydza no, dość sporo samochodów, wydaje mi się, które są dzisiaj nadal produkowane. Elementów wyposażenia w tym aucie, jak na tamte czasy i jak na dzisiejsze, jest naprawdę dużo. Więc może zacznijmy od drzwi, bo akurat na nie patrzę. Oczywiście standardowo mercedesowsko sterowanie foteli odbywa się za pomocą tego czegoś, czyli nazwijmy to rysunku fotela. Wszystko jest oczywiście w prądzie, z pamięcią. Także w latach 80. można było sobie już zakodować pamięć fotela. Mam nadzieję, że wasz Golf też ma taką funkcję.
Jeżeli chodzi o samą kierownicę, ta kierownica już jest rodem, powiedzmy, z tych nowszych wypustów Mercedesa. Ona się zmieniała chyba dwukrotnie, z tego co pamiętam, na przestrzeni całego okresu produkcyjnego tego auta. Natomiast no, bardzo fajnie leży w rękach i fajne jest też to, że typowo mercedesowską mamy tak, no tą dźwigienkę do sterowania tempomatem i też jeden pałąk do sterowania wycieraczkami i kierunkowskazami, spryskiwaczami na szybę. Należy zwrócić również uwagę na fakt, że samochód ten ma naturalną skórę, a nie skórę z nie wiadomo czego. I rollbar z tyłu, który w ogóle to też jest istotna kwestia. To auto miało bardzo jakby takie nowoczesne zabezpieczenia przed dachowaniem, no i to właśnie był ten rollbar, który jest za mną. On się składa w sposób elektryczny. On jednocześnie pełni rolę windshota, jak masz dach zdjęty. To taka też ciekawostka. Oczywiście fotele są grzane w dwóch stopniach, szyby są oczywiście elektryczne, lusterka są elektryczne, no i kierownica również oczywiście jest elektryczna. Sterowana w dwóch płaszczyznach, góra, dół, przód, tył. Także komfortu nie brakuje. A, zwróćcie jeszcze uwagę na jedną rzecz. Jak ta kurde klameczka jest wykonana, ona jest zimna, taka solidna jest. I kurczę, do otwierania tego fotela jest po prostu przewspaniała, przepiękna. To mi się bardzo podoba, że te pasy są tu, a nie są tam i nie są podawane. Te podajniki z reguły w tych wszystkich kupejach się zawsze po pewnym czasie psują, albo ten pas gdzieś ucieka, natomiast tutaj macie blisko, zapinacie i jesteście bezpieczni. Skąd wiadomo, że jeździmy autem z minionej epoki? No to to, że mamy tutaj kaseciaka, to jest osobna sprawa, ale przepiękna sprawa jest taka. Tu mamy taki schowek, taki, tutaj oczywiście jest popielniczka, bo wtedy się paliło. I tu są sloty na kasety. Proszę bardzo. Wyjmujecie sobie kasetę i sobie ją puszczacie. Ale to nie wszystko, bo gdyby kaset wam było za mało, to ten oto podłokietnik, który, uwaga, przesuwa się do przodu i do tyłu dla waszego komfortu, ma taki przycisk. Jest otwierany, tylko się go strasznie źle otwiera. O, jest. I tutaj mamy kolejny schowek. Nie wiem, czy ty jesteś w stanie. Daj kamerę, to ja go pokażę. Proszę bardzo. I tu jest kolejny schowek z kolei na płyty cydyromu. A jak już te płyty sobie tam schowacie, to przechodzicie do tyłu i tutaj z tyłu wszystko warto pokazać. Proszę bardzo, zmieniarka. I to nie taka chamska, że tam jakąś ją ładujecie. Nie, wszystko się odbywa z kulturą i w pełni jest sterowana elektrycznie.
Proszę bardzo. Jest miejsce na zmieniarkę? Jest. Także muzyki Wam raczej nie będzie brakować. Jeszcze warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że auta z tych czasów, one były projektowane. Właśnie, to jest klucz. Zobaczcie, ile to jest schowków. To jest jeden schowek. Proszę bardzo. Jak on w ogóle fajnie chodzi. Cyk. Tak się fajnie zaciąga. To nie wszystko, bo oczywiście tam mamy też schowek. Niestety Japończycy mają w stylu to, że lubią sobie takie radio włożyć, więc to radio będziemy musieli wymienić, ale to nie o tym. Otwieramy sobie teraz z tyłu. Tutaj mamy miejsce na tasie. Jakby się ktoś zastanawiał, ile jest miejsca dla pasażerów tylnego rzędu, to jest właśnie tyle, bo te auta rzadko, bo rzadko, ale wychodziły z tylną kanapą. Także możecie o tym zapomnieć, ale tu mamy też jeszcze jeden schowek. Uwaga, trzeba go włożyć. Proszę bardzo, tu jest jeszcze jeden schowek. Tak. Jak widzieliście, schowek też był jeszcze w podłokietniku, co wam pokazywaliśmy. Było miejsce na płyty, jest miejsce na kasety. Co tu jeszcze gdzieś można schować? Jest miejsce na papierosy, bo to akurat palenie w takim aucie ma zupełnie inny wydźwięk. I jest miejsce, o, to jest też ciekawe. W latach 90. robili schowki, w których dzisiaj można przewieźć telefon. W dzisiejszych autach takich schowków często już nie ma. Dlatego, że podejdź tutaj z kamerą, proszę bardzo. Na tym drewnianym wykończeniu tutaj jest klik i otwieracie. I to nie jest po to, żebyście tam kiepowali, bo kiepownica jest tutaj. Także wyposażenie jest postarane. To teraz skąd takie auto ściągnąć? Albo skąd takie auto kupić? I dlaczego stamtąd, a nie skądinąd? No ten samochód jest z Japonii, jak powiedzieliśmy. No to teraz trzeba wytoczyć całą genezę. Dla Japończyków jazda Mercedesem z kierownicą po lewej stronie jest szczytem, może nie luksusu, ale prestiżu. O, to jest ogromny prestiż. Ludzie, którzy kochają samochody w Japonii, tego typu auta sobie kolekcjonują, wyjeżdżają nimi w niedzielę i tak dalej, i tak dalej. W Japonii oczywiście jest drogie posiadanie samochodów, bo jest mało miejsca, więc te auta jeszcze dodatkowo dzięki temu mają mały przebieg. No i tak jak widzicie, jest szansa z Japonii nabyć takie auto w pełni bezwypadkowe, w cudownym stanie technicznym, z przebiegiem poniżej 50 tysięcy kilometrów, które jest rarytasem, bo tak to trzeba ująć, które jest świetnym kąskiem kolekcjonerskim. Skąd jeszcze można kupić SL-a? Wiele aut z Emiratów ściągamy, wiele samochodów z Emiratów Wam polecamy, ale akurat jeżeli chodzi o SL-a, w Emiratach może być ciężko. Kultura, warunki pogodowe będą sprawiały, że ten samochód nie będzie w takim stanie, w jakim byśmy chcieli, żeby on był. Chyba że był reimportowany z Japonii, to wtedy można się nad tym zastanowić. Oczywiście można pomyśleć o Stanach Zjednoczonych, co dla mnie osobiście jest kiepskim pomysłem, bo po prostu przez minione lata nie był to aż tak szanowany egzemplarz, do którego każdy wzdychał, jak miało to miejsce w Japonii. Za to Stany Zjednoczone będą tańsze i też rynkowo tańsze później będą przy odsprzedaży ewentualnej. I jeżeli chodzi o wzrost ceny, to będzie tak sobie. Pewnie z biegiem czasu będzie ona rosła, ale odpowiednio mniej niż Japonia. No i ostatni rynek to jest Europa. I Europa też nie jest złym pomysłem, natomiast Europa jest dla tych, którzy nie mają cierpliwości, nie chcą czekać na Japonię. W Europie te auta są drogie. Jeżeli mają być w takim stanie jak ten, to będą kosztowały odpowiednie pieniądze. No to teraz ile taki samochód kosztuje w 2025 roku? To zależy. To zależy od kilku czynników. Czy się nastawiacie na wersję przed liftem, czy poliftową. Czy się nastawiacie na to, żeby ona była z przebiegiem do 100 tysięcy, czy przebieg jest dla Was drugorzędny? Czy się nastawiacie na Stany, czy się nastawiacie właśnie na tą Japonię? No to teraz tak, żeby to mniej więcej jakoś usystematyzować. Japończyk taki jak ten, co stoi za mną, myślę, że możemy traktować, że będzie się mieścił w widełkach od 140 do 200 tysięcy złotych. Mówię w widełkach, bo zależy to od wielu czynników, ale mniej więcej auto tego standardu będzie się klarowało w takich pieniądzach. Dla porównania podobny egzemplarz, czyli też po liftingu, powiedzmy z w miarę dobrą historią i czystą ze Stanów Zjednoczonych, to będą kwoty, myślę, rzędu w okolicy 90 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych plus minus. No i na samym końcu zostaje nam ta Europa, bo w Europie prawdopodobnie znajdziemy taki samochód, tylko on nie będzie miał takiego przebiegu, tylko będzie miał przebieg odpowiednio wyższy. Pewnie w okolicy może jakichś tam 150-160 tysięcy to jest taki realny przebieg jak na Europę, żeby takie auto znaleźć. Natomiast cenowo będziemy, myślę, na podobnym pułapie jak ta Japonia. Uwaga, duży wpływ na cenę ma też akcyza, dlatego że auta, które są 30-letnie, tej akcyzy nie będą musiały mieć opłaconej, jeżeli będą miały zrobioną opinię. Natomiast egzemplarze takie na przykład jak ten, czyli po 94, 95 roku, tą akcyzę będą musiały mieć opłaconą. Przy imporcie spoza Europy też to ma znaczenie, dlatego że jeżeli ściągamy auto jeżeli ściągamy auto poniżej 30 lat, czyli po 95 roku na przykład, no to będziemy musieli zapłacić cło i VAT. Jeżeli ściągniemy sobie samochód, który jest przed 95 rokiem, płacimy tylko 8% VAT-u za klasyka i więcej kosztów nas nie interesuje. I zaczynamy jazdę testową SL-em. A jest to przeżycie wyjątkowe i zaskakujące. A dlaczego zaskakujące? No więc moje doświadczenia z roadsterami, z kabrioletami są takie, że najoględniej rzecz ujmując, są to samochody nie do końca wygodne. Zwłaszcza z minionych lat. Dzisiaj się już ta, nazwijmy to, technologia nieco zmieniła i kabriolet jest naprawdę całkiem wygodnym samochodem, czy tam roadster. Natomiast w tych latach, kiedy to auto wychodziło, przypominam, 89 rok, auto miało swoją premierę, nie do końca tak było. I ja tych kabrioletów, czy tam roadsterów mówię naprzemiennie, chociaż wiem, że to jednak inne nadwozie. Kilka w swoim życiu przerobiłem, natomiast ten samochód jest dla mnie totalnym zaskoczeniem. Totalnym zaskoczeniem, ponieważ jest naprawdę, ale to naprawdę mega wygodnie I tak luksusowo. Jak wsiadamy do tego auta, wszystko jest takie mięciutkie, jest takie przyjemne, się tak fajnie to wszystko klika i to się klika dzisiaj w 2025 roku. A gdy ten samochód miał premierę u schyłku lat 80., no to musiał robić nieprawdopodobne wrażenie. Dzięki temu, że jest nad nami hardtop, jest bardzo cicho. Ja mam radio zgaszone, bo radio tu jeszcze nie zostało przekodowane. Przypominam, to jest samochód z Japonii, więc wymaga przekodowania fal radiowych. I jeżdżę sobie w ciszy. I ta cisza jest naprawdę ciszą. Ta cisza jest taką ciszą, jaką byśmy chcieli uzyskać w aucie premium. Tu się nic nie tucze, tu nic nie trzeszczy, tu nic nie skrzeczy. Wszystko jest na swoim miejscu i wszystko jest tak, jak należy. Oczywiście jest to zasługa tego, że samochód ma przejechane zaledwie niecałe 50 tysięcy kilometrów, dokładnie 47, ale jest to też zaleta tego, że projekt Mercedesa SL był właśnie skrojony pod takie potrzeby. Miał być to kabriolet, który jest po prostu ultra luksusowy, bo inaczej się tego nie da powiedzieć jak na tamte czasy. Sama jazda SL-em, oprócz tego, że jest mięciutka i przyjemna, to jest jeszcze zwinna. No, ta jednostka 5-litrowa i 8 cylindrów świetnie sobie daje radę z gabarytem tego auta, ale jednocześnie nie jest to auto takie agresywne. Jedziemy sobie delikatnie, spokojnie, mamy 1500 obrotów, 70 na godzinę, ale kiedy chcemy, uwaga, robimy kickdown i auto pięknie i tak gładko, z gracją zaczyna przyspieszać. I fajnie słychać też bulgot silnika. W ogóle nie słychać wydechów. W ogóle jest w środku cichusieńko. Normalnie jakbyście jechali S-klasą. Ale jak dodajecie gazu, to te 8 cylindrów zaczyna się po cichutku odzywać i budzi się do życia, napędzając całą konstrukcję w bardzo płynny i sprawny sposób. O kunszcie marki Mercedes, jej legendzie, jaka się stworzyła przez lata, świadczy fakt, jak ten samochód się prowadzi. 89 rok, z tyłu zmienione już zawieszenie na wielowahaczowe. To auto się prowadzi kompletnie zgodnie z dzisiejszymi standardami. Niczym nie odbiega od aut, które mijamy na ulicy. Nie jest ani gorsze, no lepsze też bym się zastanowił, czy nie jest. Natomiast na pewno nie jest gorsze. Często wsiadając do jakichś klasyków, do aut z minionej epoki, wsiada się do środka i czuje się tą różnicę myśli technologicznej. Jest już tak, jadąc w tym ruchu miejskim, trochę niewygodnie. Trochę się trzeba, kurde, nagimnastykować i nawalczyć z tym autem. Natomiast w przypadku SL-a w ogóle nie mamy takiego poczucia. Wręcz bym powiedział, że jest to uczucie na plus, bo ja uważam, że jazda tym autem jest po prostu znakomitą ucztą i świetnym przeżyciem.
Zwłaszcza gdy to auto jest zachowane w takim stanie, w jakim jest nasz egzemplarz. Obsługa dzisiaj tego samochodu i wszystkich, nazwijmy to, dobrodziejstw, które technologia przyniosła w tamtych latach dla kierowcy, jest na maksa intuicyjna i taka, no dzisiaj oczywiście w dotyku klasyczna, natomiast w tamtych latach, kiedy to auto powstało, to nawet sobie nie chcę wyobrażać, jaki to robiło szał. Oczywiście jest tutaj kilka rzeczy, które zostały wprowadzone w późniejszych latach. Choćby nawet jak kierownica, która jest jednak już nowocześniejsza i stylem jak z W210. Natomiast sama obsługa tego auta pozostaje taką, bym powiedział, przyjemnością. Zacznijmy może od zegarów, no bo to jest dzisiaj taka rzecz, która jako pierwsza rzuca się w oczy. Są one oczywiście analogowe, pięknie zaprojektowane, klasycznie, bez cienia uwagi, takie, jakie bym chciał, żeby były. Ale już rzeczy związane z elektroniką i ze sterowaniem tym autem niekoniecznie. Dlatego, że wszystkie przyciski i wszystko to, czym chcemy sterować w tym samochodzie, mamy oczywiście tutaj na panelu głównym. Możemy sobie w łatwy sposób zgasić ESP. Dzisiaj jak chcecie zgasić ESP w aucie, to musicie 3 razy zatańczyć na głowie, 4 razy się obrócić w lewo, żeby móc zgasić ESP w aucie. Natomiast tutaj wystarczyło zrobić tylko klik i nie trzeba go było trzymać przez 30 sekund i ESP zostawało wyłączone. Mamy również fajne elektryczne sterowanie tym rollbarem, którego widzicie za mną. Po prostu przyciskamy przycisk, on się zamyka i otwiera. Tempomat, tutaj akurat plus dla Mercedesa, został utrzymany nawet już w późnych modelach. Po prostu jest to fajny, elegancki pałąk, który dajemy do góry, na dół. To akurat w Mercedesach doceniam bardzo, że tak długo zachowali sterowanie tym tempomatem. W ostatnich już modelach z ostatniego wypustu niestety się ono zmieniło, ale to jest nieistotne. I co jeszcze? I obsługa skrzyni biegów. Klasyczna skrzynia biegów, która ma oczywiście 5 stopni. W obrębie lewarka do skrzyni biegów mam oczywiście sterowanie lusterkami, mamy sterowanie szybami, które oczywiście też są elektryczne. No i z takich rzeczy technologicznych, które mnie uderzają jadąc tym autem, jest oczywiście automatyczna klima. Dzisiaj może żadna rewelacja, ale w latach 90. klikacie jeden przycisk, ustawiacie 23 stopnie i to się wszystko samo dzieje. Chłodzi, grzeje, wieje z kratek tam, gdzie trzeba. I druga rzecz, którą ja doceniam w tym aucie, to są światła ksenonowe. No, z ostatniego liftu ten samochód był już wyposażony w takie rzeczy. Mamy tutaj lampę soczewkową i prawilne, oryginalne ksenony. To dzisiaj potrafi się znaleźć auta, które wychodzą z fabryki na zwykłych żarówkach halogenowych. W tamtym czasie kupowałeś SL-a i miałeś ksenony. Powrócę jeszcze po raz kolejny do tego komfortu, bo jest on moim zdaniem zadziwiający w tym aucie, bo sobie tak jeżdżę i myślę sobie, do czego to auto mogłoby się nadawać, oprócz tego, żeby się przejechać w niedzielę. No bo jak mamy taki kabriolet dwuosobowy, to myślimy o tym, żeby się przejechać tym autem w niedzielę, raz na jakiś czas go wyciągnąć z garażu. Dzisiaj owszem, no bo to już jest inwestycja, to już jest klasyk, Ale w czasach, kiedy zostało to auto projektowane, moim zdaniem totalnie, ale to totalnie spokojnie mogłoby służyć do pokonywania długich tras. 5 litrów, V8, niskie obroty przy prędkości przelotowej tam 100-120 km na godzinę, tempomat, ultra wygodne fotele ze skórą. Oczywiście ta skóra nie jest jak dzisiaj sztuczna, tylko była wówczas oryginalna. Bardzo wygodna kierownica, która fajnie leży w ręku i ogólnie wygodna pozycja za kierownicą. I podłokietnik, który można sobie wysunąć do przodu, żeby jeszcze wygodniej móc się rozsiąść w tym skórzanym fotelu i delektować się pokonywanymi kilometrami. Powiem Wam, że to jest coś pięknego i jazda dla mnie tym samochodem jest takim po prostu przeżyciem. Nie przeżyciem emocjonalnym. Ja lubię auta, które dostarczają bardziej emocje na torze i tak dalej. Lubię, jak strzela z wydechu, ale to jest taki kunszt technologii. To widać w tym aucie. Jest wszystko tak postarane. No wspaniałe czasy, najlepsze czasy, w których wykonywano samochody moim zdaniem. I to czuć po prostu na każdym kroku tego auta. I te klasyczne zegary, i te kontrolki, które się podświetlają, i ten dźwięk kierunkowskazu, posłuchajcie, taki klasyczny, standardowy. Uwaga. Super. Jakbym znowu miał jakieś 8 lat, 10, mniej więcej tyle. Myślę, że podsumowaniem dla tego auta mogłoby być hasło klasa, bo to jest po prostu klasa na kołach i klasa sama w sobie. Każdy przejechany kilometr, każdy pokonany zakręt, każda najechana dziura jest przyjemnością, dlatego że to zawieszenie i ten samochód pozwala Wam poczuć komfort, jaki ciężko jest znaleźć nawet w dzisiejszych współczesnych autach. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę i widzimy się w następnych odcinkach o tym, jak sprowadzamy samochody klasyczne, premium, nietypowe z Dubaju, Japonii, Stanów i innych zakątków świata. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!